I jest z nami Konrad z Dziabniętych Świń. To jest kolejny zakup wasz.
Siemano. Tak, kolejny zakup przetargowy. To jest takie uzależnienie od przetargów.
Okej.
Lublin 3 z Andorią 2.4. Kupiony z przetargu z wojska z Lublina. No tak się trafiło, że to jest Lublin z Lublina. W Lublinie ogólnie dużo się trafia takich pojazdów, bo w sumie z 4 aut z przetargu wojskowego mamy 3 z Lublina. Także jeżeli szukacie jakichś tam fajnych pojazdów, fajnych albo niefajnych, bo się różnie trafia, no to na ogół tamta część Polski.
Okej, i sprzedano wam ten pojazd z całym wyposażeniem, bo są nosze częściowym.
No częściowym. To generalnie wszystkie, nie, nic, to co jest, tak jest.
To coś dokupywaliście?
Nic nie dokupywaliśmy, ale brakuje jakichś tam rzeczy typu butle z tlenem.
Mhm. Jest ktoś z was, kto zna się na ratowaniu życia, czy raczej będziecie? Nie.
Nie, <laughs> nie, to jest taka chęć, może nie chęć, takie ciągoty do pojazdów specjalnych po prostu, no. Zaczęliśmy od wozu strażackiego i tak przez te pojazdy specjalne, przez wojskowe doszliśmy do ambulansu.
On jest w pełni sprawny tutaj, nie? To wszystko działa.
Tak, jak najbardziej.
O, zobaczmy, nawet w tym momencie sygnalizuje, że jest, można powiedzieć, na akcji.
W pełni sprawny nie był, jak go dostaliśmy, bo okazało się, że jest uszkodzona skrzynia biegów. Skrzynię biegów trzeba było kupić i wymienić, ale okazało się, że to 2 godzinki roboty i skrzynia jest wymieniona w takim aucie.
Okej, chcecie coś robić jeszcze przy nim?
Nie, w tej chwili nie.
W tej chwili nie. Ja nie mówię dzisiaj, teraz, ale...
W tej chwili nie. Nie, leży sobie, no, czeka na lepsze czasy, stoi sobie i...
Mhm.